Szanowni Państwo, przechodzimy do webinaru. Przedstawiam Państwu unikatowy projekt w skali światowej, można by powiedzieć, który jest, już jest na rynku ponad siedem lat i praktycznie chyba ma prawie już milion użytkowników. Jest to unikat w skali światowej, gdzie każda osoba czy firma może brać w tym udział i zabezpieczyć sobie środki, które pozwalają mu żyć, po prostu stać się człowiekiem wolnym. Jest to jedyny projekt, który absolutnie po dołączeniu nie musisz go w ogóle polecać nikomu, nie musisz tu inwestować ani jednej złotówki, nie musisz po prostu tu robić nic poza rejestracją i uruchomieniem tego projektu i możesz sobie wygenerować dowolne środki na wszelkie możliwe potrzeby, na zakup domu, spłatę długów, zakup mieszkania, czy dowolne inne, czy nawet ewentualnie dla dzieci, na przyszłość, czy na, dla siebie, na dobrą, prawdziwą emeryturę, gdzie będziesz normalnie żył jak człowiek. Cryptex powstał, jak wspomniałem, ponad siedem lat temu. Szanowni Państwo, jest to zrzeszenie firm i to powstało w formie, w formie jako, powiedzmy, zrzeszenie oddłużeniowe. Do dzisiaj się absolutnie nic nie zmieniło, tak? Z tym, że po wielu latach działalności, półtora roku temu my jako osoby prywatne mamy możliwość dołączenia do tego projektu i oczywiście zarabiania. Pierwsza podstawowa rzecz, żeby dowiedzieć się, jak to wszystko możliwe, to pokażę Państwu. Mamy tak zwaną playlistę Cryptex, gdzie mamy tutaj masę odpowiedzi i pokazane, jak to wszystko po kolei działa. Każda osoba, która oczywiście dołącza, zasady sugeruje, żeby ewentualnie od swojego partnera, który zaprosił Cię na webinar, otrzymała taką playlistę i spokojnie zapoznała się z tymi filmami, które tu na przykład są. Wybiórczo, one są we wszystkich możliwych językach i można sobie oczywiście włączyć napisy polskie bez najmniejszego problemu przeanalizować. To jest dobra rzecz, kochani, bo wiedzy nigdy za wiele. W tym przypadku dokładnie będziesz wiedział, w czym jest. Przechodzimy, szanowni Państwo, do biura. Pokażę Państwu, jak wygląda biuro, na czym to wszystko po kolei działa. Przetłumaczę to na język polski. Każdy postara się to zrozumieć, mam nadzieję. Przynajmniej będę tłumaczył tak, żeby każdy mógł to zrozumieć. Szanowni Państwo, przede wszystkim ważna rzecz. Mamy tu tak zwane kontrakty hybrydowe DeFi, które pracują na tak zwanym procencie składanym. Każda osoba ma prawo wyboru dowolnych kontraktów. Mamy ich do wyboru na trzy, pięć i siedem lat.
I możemy wybrać dowolnej konfiguracji do maksymalnie czterdziestu kontraktów. Te pieniądze, które oczywiście Wy tu otrzymujecie jako kapitał inwestycyjny w postaci pożyczki, bo tu jest taka właśnie sytuacja, że kapitał, który Tobie będzie pracował na procencie składanym, otrzymujesz od zrzeszenia. Nie wpłacasz tu żadnych pieniędzy w formie typowo inwestycyjnej. Nie ma takiej możliwości. Te pieniądze oczywiście w zależności od kontraktu, jaki będziesz tutaj zawierał, na okres trzech lat otrzymasz trzydzieści tysięcy dolarów, na ok-, na okresy cztery, przepraszam, pięcioletnie i siedmioletnie czterdzieści tysięcy dolarów i to pracuje cały czas na procencie składanym, a odsetki codziennie naliczane będą dopisywane do salda głównego do pewnego momentu, aż tu w tym momencie się uzbiera sto procent, po upływie trzech, pięciu, siedmiu lat może spokojnie je wypłacić. Ale można też zarabiać i od zaraz, ale o tym to ja będę mówił, szanowni państwo, później. Podstawowa rzecz to jest przede wszystkim, na czym to wszystko zarabia. Więc te środki, które ty otrzymałeś w postaci pożyczki, w postaci kontraktów, tutaj widzimy siedemnaście kontraktów, pracują na wszelkiego, te środki ma prawo zrzeszenie wykorzystać do zarabiania na wszelkiego rodzaju giełdach kryptowalutowych, walutowych, towarowych, na Forexie i wielu innych rzeczach, gdzie są spadki i wzrosty cen za dany produkt, usługę dowolne inne. Firma generuje sobie średnio dwa, trzy, pięć procent i więcej na naszych pieniądzach, a oddaje nam z tego codziennie od zero przecinek jeden do zero przecinek trzy procent. Niby niewiele, ale biorąc pod uwagę, że okres czasu, powiedzmy trzy, pięć, siedem lat, jest to w stanie wygenerować właściwe pieniądze. Istotną rzeczą to jest też to, że ty dołączając do tego projektu dołączasz incognito, czyli nie podajesz tu absolutnie żadnych danych. Nie podajesz nazwy organizacji, nie, nie podajesz danych, informacji o firmie czy imienia, nazwiska. Rejestrujemy się wyłącznie adresem Gmail. Ile możemy zarobić, szanowni państwo, po oddawaniu systematycznie co miesiąc pożyczki, którą tu otrzyma-, ma-, otrzymaliśmy w postaci kapitału inwestycyjnego i oczywiście ubezpieczenia, bo to wszystko musi być ubezpieczone, bo inaczej nie mogłoby być anonimowe.
Więc tak, system pobiera z Twoich zysków co miesiąc, oczywiście spłaca tą pożyczkę i oczywiście opłaca ubezpieczenie, ale mimo to Tobie zostaje na czysto po tym okresie czasu na kontrakcie trzyletnim Twój zysk będzie od minimum trzydziestu pięciu tysięcy dolarów do stu tysięcy dolarów. Kontrakt pięcioletni da Ci od dwustu pięćdziesięciu do pół miliona dolarów. Kontrakt siedmioletni da ci, da ci od pół miliona do miliona dolarów. Żeby tu zaistnieć w tym projekcie, wystarczy wykupić sobie jeden kontrakt. Kontrakt, cena. To mają cenę. Maksymalnie możesz tu wykupić sobie czterdzieści kontraktów bez robienia K Y C i tłumaczenia się, kim ty jesteś, ale te czterdzieści jest w stanie wygenerować ci naprawdę duże pieniądze. Jedyny koszt, jaki tu ponosimy, to zakup oczywiście kontraktu. Kontrakty bez względu na okres ich trwania, długość, jak i oczywiście sumę, które, którą będą wam, wam w stanie wygenerować, kosztują zawsze jednakowo, czyli sto dolarów wpłacane w postaci bitcoina B T C lub z możliwością wpłacenia złotówek, ale to dokładnie będę to wyjaśniał. Przetłumaczę Państwu, żeby każdy widział. Kontrakt trzyletni kosztuje sto dolarów, tak? Kontrakt pięcioletni kosztuje sto dolarów i kontrakt siedmioletni też kosztuje sto dolarów. Mamy tu nadal, widzę, tak zwany kontrakt jubileuszowy, który firma wprowadziła w pewnym okresie czasu i jest niesamowicie popularny, bo daje rzecz praktycznie bardzo ciekawą. On kosztuje tysiąc dolarów, ale za to otrzymujesz piętnaście kontraktów, czyli firma w tym przypadku od siebie dokłada niejako w prezencie pięćset dolarów, żebyś mógł sobie kupić ten kontrakt jubileuszowy. I to jest, powiem, super, no bo taki kontrakt jest w stanie wygenerować ci w granicach, taki zestaw jest w stanie wygenerować ci koło miliona dolarów, czyli gdzieś cztery miliony złotych. Po zakupieniu będziemy wszystko widzieli oczywiście w swoim biurze po zalogowaniu się i tu będziecie mieli wszystkie dane, wszystkie wyliczenia z każdego dnia, szanowni Państwo, dokładnie pokazane.
Pamiętajcie o tym, że projekt tutaj tak i tutaj pracuje sztuczna inteligencja, bo to jest prawie milion kont. Szanowni Państwo, z ogromnymi pieniędzmi, to musi być tutaj sztuczna inteligencja, to już nie automat, bot czy robot, tak, tylko trochę wyższa rzecz, która jest w stanie obliczyć Ci wszystko co do centa na milionie kont w dowolnych konfiguracjach. I tu mamy to wyjątkowo pokazane, każda osoba może zobaczyć, jak to wygląda i zobaczcie. Mamy tu wszystkie dane na temat Twojego kontraktu, jaki Ty zawrzesz. Będziesz miał wszystkie wyliczenia do, dokładnie co do centa codziennie pokazywane i tłumaczone, tak? Jest to niesamowita rzecz i to jest codziennie się to zmienia na milionie kont, sobie wyobraźcie. Także to jest bardzo ciekawa rzecz. Co do wspomniałem również, że możemy zaistnieć w tym projekcie jako w złotówkach. Jest taka sytuacja, zaraz Państwu pokażę, przejdę na początek. Wprowadzamy środki w postaci B T C, czyli popularnego bitcoina, tak, ale możemy wpłacić je za pomocą złotówek. Żeby to zrobić, oczywiście, to mamy tutaj tak zwany internal transfer, czyli mamy tu możliwość wysyłania pieniędzy z naszego konta na konto naszego partnera, tak, a ten partner na przykład nam odda to w złotówkach. I to jest świetna rzecz, mamy tutaj taki program poleceń, który nam naprawdę można wykorzystać i to jest idealnym układem. I tutaj jak będziecie widzieli na przykładzie tego konta, tak, że tu zostało, znaczy last withdraw, tak, nie zostało wypłacone absolutnie nic, a tutaj zostało zarobione prawie cztery tysiące osiemset dolarów. Jest to rzecz ciekawa, arcy nawet ciekawa. Pokażę Państwu jeszcze jedną rzecz, ale to mówię w tej chwili, to omówię to. siedemnaście kontraktów to pracuje non-stop, jak tu widzimy piętnaście kontraktów trzyletnich, dwa kontrakty pięcioletnie i mamy tu takie coś. Kontrakty, wszystkie naliczenia, które są oczywiście robione przez system codziennie, są kumulowane i zapisywane, przypisywane do salda konta głównego codziennie, którą tu widzimy. Saldo główne konta, tak, i tutaj po, dokładnie mamy podane, że ma przykład czterysta czternaście dzisiaj, tak, ostatni tydzień trzy tysiące osiemset, a ostatni miesiąc szesnaście tysięcy dolarów zostało przypisane do konta, tak, i tu dokładnie mamy tą informację też podawaną, że zyski ze stakingu, powiedzmy te konto jest młode od lutego, zarobiło czterdzieści siedem tysięcy dolarów, co jest przykładane, dopisywane do salda głównego i pracuje to na procencie składanym z każdym dniem, generując coraz wyższe dochody.
Mamy tu też jeszcze taką informację, bardzo ciekawą i fajną. Stekowanie za polecenia z nagrodami, czyli mamy tutaj zarobione, uwaga, od lutego sto trzynaście, prawie sto czternaście tysięcy, kochani, dolarów. Jak to jest możliwe, tak? Program poleceń jest wyjątkowy w tym przypadku i jeżeli ewentualnie ty zechcesz budować sobie tutaj bardzo dochody dodatkowe, nie ma najmniejszego problemu. Uwaga, od partnera będziesz mógł zarobić bezpośrednio od trzydziestu dolarów do pięćdziesięciu czy nawet stu tysięcy dolarów. Jak to możliwe? Pokażę dokładnie. Szanowni Państwo, przede wszystkim ważna rzecz, którą każda osoba powinna poznać poza playlistą, tak, gdzie mamy pełne informacje, to również pełne informacje mamy na stronie po zalogowaniu, gdzie ewentualnie wejdziemy sobie i przetłumaczymy te informacje, jeżeli ktoś ma, automatycznie tłumaczy, co to jest Cryptex i co sprawia, że Cryptex jest wyjątkowy. Mamy tu wszystkie możliwe odpowiedzi. Każda osoba powinna sobie spokojnie to przeanalizować, bo to jest wiedza, która pozwoli ci zrozumieć i się nie dziwić, tak? Jak to jest możliwe, że projekt jest anonimowy? Jak to jest i dlaczego tak istnieje? Taka sytuacja, że kapitał inwestycyjny nie masz możliwości wprowadzenia tu do projektu, tylko firma ci daje. Przypomnę jeszcze raz. Firma oczywiście na kapitale naszym zarabia pieniądze i ona nie jest, szanowni państwo, podmiotem, tylko my tu jesteśmy podmiotem i my musimy tą pożyczkę spłacić, płacić ubezpieczenie i inne, a firma oczywiście wykorzystując nasze środki tych kosztów nie ponosi, tylko zarabia czyste stuprocentowo pieniądze, oddając nam z tych dwóch do trzech procent dziennie, które zarobią zero przecinek jeden do zero przecinek trzy. Symbioza wręcz idealna, chociażby ktoś mógłby pomyśleć, że niejako nas zrzeszenie traktuje po macoszemu, dając nam tak mało. Kochani, to nie jest mało. W kontakcie na krótszym jednym możesz zarobić trzydzieści pięć tysięcy dolarów do stu tysięcy dolarów. To jest naprawdę bardzo dobry wynik, bo to jest od stu dwudziestu, tak, przepraszam, stu czterdziestu do czterystu tysięcy złotych za nic nie robienie, tak? Rzecz wyjątkowa, niemożliwe, ale jednak tak jest i kochani, to wszystko jest już dawno udowodnione, bo jeżeli firma działa na rynku ponad siedem lat, no to wiadomo, że te kontrakty trzyletnie, pięcioletnie dawno się ludziom pokończyły, dawno wyprowadzili stąd swoje miliony i nadal swoje miliony oczywiście zarabiają. Mamy tutaj oczywiście program polecający, który polecam w szczególności Polakom. On jest wykorzystywany na wszystkie możliwe sposoby i każda osoba tu może zarabiać we właściwy sposób do oporu, ile zdąży.
Omówię, żeby każdy wiedział, bo to warto znać. Jak widzimy, te konto tutaj powiedzmy jest zaproszonych ewentualnie siedemdziesiąt pięć procent na pierwszej linii, a od drugiej do dwudziestej dwieście czterdzieści siedem, czyli całkiem nieźle. Za to, że ta osoba czy ta firma powiedziała osobom, partnerom innym, zarobiła bezpośrednio i wypłaciła już z tego projektu w tym krótkim czasie prawie cztery tysiące osiemset dolarów, czyli całkiem niezłe dochody i można ewentualnie uznać, że są nawet dobre. Przetłumaczę i teraz program partnerski. Nagroda za każdy kontrakt hybrydowy Cryptex DeFi do dziesięciu poziomów, czyli tu zarabiasz pasywny dochód przez aktywację poleconych na dziesięciu poziomach. W tym przypadku firma wypłaca ci od każdego zawartego kontraktu od trzydziestu procent do dziewięćdziesięciu procent. To jest tylko, mówimy tu o nie o zawartych kontraktach, które dadzą, tylko cena kontraktu, czyli jego koszt sto dolarów, tak? Koszt kontraktu sto dolarów, trzydzieści procent zarabiasz trzydzieści dolarów, tak? Tu firma podaje do dziewięćdziesięciu, ale nawet jest więcej, praktycznie sto procent wraca do osób, które ewentualnie mówią o tym innym, bo mamy tutaj tak zwany specjalny program polecający dla superlidera i oczywiście dodatkowo jeszcze jest ambasador. Firma nie wykorzystuje naszych środków w żaden sposób. W żaden. Szanowni Państwo, praktycznie to wszystko jest oddawane. Firma ma takie środki. Sobie wyobraźcie, jakie firma ma dostęp do środków, tak, jeżeli tu jest koło miliona kont, ponad siedem lat to się tłucze, tak, a generowane dochody dziennie są dwa do trzy procent. Na sam start firma otrzymała dwadzieścia miliardów dolarów. To teraz porównajcie sobie te dwadzieścia miliardów dolarów, które było na początku ponad siedem lat temu, do sum, które już są zaangażowane w tym projekcie. To można by powiedzieć dwadzieścia miliardów razy sto i prawdopodobnie by to było nieprawda, bo to by było zbyt mało. I teraz, jeżeli chodzi o budowę projektu, prze, prze, przepraszam, polecenia. Polecenie to, szanowni państwo, jest y, troszeczkę wyższa wartość niż tą, którą zawsze znaliście z innych projektów. Tu wartość jest zupełnie inna. Przede wszystkim to jest to, że jeżeli ty na przykład masz kumpla Janka Kowalskiego, który na przykład będzie chciał kupić sobie dom, tak, pobudować dom, czy kupić mieszkanie, no to wiadoma sprawa, że w Polsce jedynym wyjściem to jest to, idziesz do banku, podpisujesz cyrograf, tak, i zakładasz sobie pętlę kredytową na czterdzieści lat i czterdzieści lat jesteś niewolnikiem dla banku.
Zamiast to zrobić, możesz oczywiście przyjść do Cryptex, wykupić sobie kontraktów ile tylko zechcesz, tak? sto dolarów to, kochani, nie jest majątek w obecnych już czasach i możesz się uwolnić, tak? I być wolnym człowiekiem. I powiedzmy Jan Kowalski, któremu to wytłumaczyłeś, który ma na przykład rodzinę, dzieci, stwierdził, że na przykład nie, nie będzie go interesowało czy cieszyło na przykład zarobienie miliona, kiedy można zarobić więcej. Skonfiguruje sobie na przykład kontrakty w ten sposób, że wygenerują mu w sumie milion dolarów. Takich kolegów, przyjaciół, znajomych on ma, ty masz i możesz ewentualnie wypełniać te dziesięć poziomów. Podam na przykładzie niemieckim, bo tutaj akurat współpracujemy z Niemcami w tym przypadku. Oni mają, szanowni państwo, w tych projektach jako poleconych dwa, pięć, dziesięć, dwadzieścia tysięcy czy trzydzieści tysięcy ludzi. Sobie wyobraźcie, w ciągu półtora roku byli w stanie zbudować tak potężne struktury, tak? Ale oni mają fizyczny przykład. Fizyczny przykład, szanowni państwo, bo w Niemczech masa firm, przedsiębiorstw wypłaciła stąd już milion, tak? Tam ta wiedza to jest ogólnie dostępna, jeżeli tam macie kogoś, kto tam pracuje, możecie to sprawdzić, tak? Tam w Cryptexie to praktycznie każdy, każdy chce być lub jest, także wcale się nie ma co dziwić. Przechodzimy dalej do następnych ewentualnie, do następnej rzeczy, która bardzo będzie miała inną, ciekawą, wymierną korzyść. Drugim poleceniem, zyskiem, to będzie to nagroda z dziennych zysków z każdego kontraktu hybrydowego Cryptex DeFi do poziomów dwudziestu. Zarabiasz tu pasywny dochód skumulowany z dziennych zysków z każdego aktywnego kontraktu w twojej strukturze aż do dwudziestu poziomów. Przetłumaczę na język polski. Jan Kowalski, któremu uratowałeś życie i zdjąłeś pętlę kredytową, tak? Nie będzie niewolnikiem, wziął sobie tutaj oczywiście, skonfigurował kontrakty tak, żeby to był milion. Takich Janków Kowalskich możesz mieć dziesięciu, dwudziestu i więcej. Nie ma najmniejszego problemu, żeby tym ludziom pomóc stanąć na nogi. Ty wypłacasz sobie kontrakt powiedzmy trzyletni, obojętnie ile tam będzie, sto, pięćset czy milion dolarów, tak? I za tobą oczywiście twój, twój partner, którego zarejestrowałeś, też wypłaca milion. I w tym przypadku, uwaga, tobie się należy osiem procent za to, że temu człowiekowi dałeś szansę. On wypłaca milion, tobie należy się osiem procent, zarabiasz osiemdziesiąt tysięcy dolarów.
dziesięć czy dwadzieścia takich osób w pierwszej linii, masz zarobione ponad milion dolarów za to, że poinformowałeś te osoby. Te osoby prawdopodobnie poinformowały następne, tak? Na drugim poziomie, no to masz powiedzmy od miliona pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Od następnych pięćdziesiąt tysięcy dolarów, tak? Czwarty poziom pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Aż do dwudziestu poziomów. Do dwudziestu. Pamiętacie, jak powiedziałem, że Niemcy mają u siebie po dwa, pięć, dziesięć tysięcy, dwadzieścia tysięcy ludzi tu zarejestrowanych? To sobie teraz wyobraźcie. Te osoby, którym się skończyły kontrakty pięć lat, co mieli kontrakty na pięć i siedem lat, te firmy, tak, czy potem zaczęły rejestrować osoby i tak dalej, czy inne firmy, teraz wypłacają. Te osoby, szanowni państwo, czy firmy wypłacają non-stop codziennie od kilku, tak, tysięcy dolarów do kilkudziesięciu tysięcy dolarów każdego dnia, kochani, każdego dnia. Także widzisz, ty możesz mieć jeden kontrakt, który ci wygeneruje w trzech latach, trzech latach na przykład przykładowo od trzydziestu pięciu do stu tysięcy dolarów, tak? I uważasz, że to starczy. Ale jeżeli będziesz tutaj budował ten biznes, dasz szansę swoim partnerom, to tutaj nie, nie tylko milion wygenerujesz, ale możesz wygenerować miliony, które będą ci wypłacane non-stop. Szanowni Państwo, ważna informacja. Wpłacamy tu środki na kontrakty za pomocą bitcoina z dowolnego portfela kryptowalutowego, tak, czy z dowolnej giełdy. Obecnie do, dołącza armia ludzi dzień w dzień. Tysiące re-, rejestracji idą w tygodniu. Firma musi w końcu zadbać o osoby, które na przykład kompletnie nie wiedzą, co to jest bitcoin, co to jest portfel kryptowalutowy i co inne. Więc już trwają prace, żeby przygotować nam odpowiedni bank i odpowiednie karty, które pozwolą oczywiście nam te środki wypłacić. Jak wspomniałem wcześniej, i to oczywiście zaraz Państwu udowodnię, jak to wygląda. To jest bardzo ciekawe i warto to pokazać, że masa osób po prostu, szanowni Państwo, korzysta z tego, pozna, sprawdzi, zobaczy, tak? I tutaj widzicie, tutaj zarobione jest prawie cztery tysiące osiemset dolarów, a ostatnia wypłata, kochani, to tu była zero. Przecież te cztery tysiące osiemset nie zniknęło, tak? Zostało przetransferowane transfer, transferem wewnętrznym osób, które się zgłaszają do tej osoby firmy i proszą o, o możliwość przesłania pieniędzy, tak? W postaci tych stu dolarów ta osoba oddaje ci to w złotówkach. Czyli tu możesz zarabiać codziennie nawet w złotówkach. I to wszystkie te pieniądze, to prawie pięć tysięcy dolarów, wszystko zostało od A do Z rozdysponowane właśnie dla takich osób, które nie mają pojęcia, co to w ogóle jest Bitcoin, nie mają portfeli, w ogóle ich to nie interesuje. Ale jeżeli wiedzą, że taki projekt istnieje, bo dokładnie sprawdzili, wielu, szanowni państwo, z naszych partnerów robi też dość ciekawą rzecz, ale to chyba raczej normalność, tak? Wielu ma ro-, ma znajomych rodziny za granicą. Dzwonią po całym świecie, pytając się, co to jest Cryptex, no bo przecież widzą ewentualnie w internecie, robimy webinary i tłumaczymy, tak? No i okazuje się, że to jest super rzecz, to kochani, ich nie obchodzi, oni nie mają czasu, tak? Kolega tutaj do mnie, kochani, zadzwonił w nocy, prawie dwunasta w nocy i mówi: Janusz, rejestruję się do Cryptex, dawaj link, tylko że ja nie mam pojęcia, co to w ogóle, bo firmę prowadzi, to go tam nie obchodzi, tak? Prześlij mi, bo słyszałem, że można przesłać kasę, pięćset, no bo dobra, na pięć kontraktów nie ma problemu, mówię, jutro rano będziesz miał, tak? No ale wiedział też również, bo informację uzyskał, że firma właśnie będzie przygotowywała specjalne karty, więc on nie będzie się w żadne tam bawił oczywiście giełdy kryptowalutowe czy portfele, tylko po prostu spokojnie sobie to uruchomi i to wszystko. No i ciekawostka, no bo ten znajomy niby się nie będzie bawił w portfele kryptowalutowe, tak, ale kochani, ma prawo polecać, tak? I oczywiście te środki, które mu tam zara- są zarabiane, bo to łączają różne osoby, przeznacza wyłącznie na to, żeby ewentualnie tak samo i prawdopodobnie jak ja i wielu partnerów pomóc, pomóc po prostu ludziom w tym zaistnieć. Tak, szanowni państwo, wygląda tu zarabianie. To wszystko oczywiście jest zawsze widoczne, dokładnie możecie sprawdzić i zrozumieć. Koniec webinaru.